Jest taka modlitwa, która nie przynależy do nikogo. Przynależy do całej ludzkości. Modlitwa ta, zwana Wielką Inwokacją, została podarowana nam w czasie pełni księżyca, kwietniowej pełni księżyca w 1945 roku, w przededniu zakończenia II wojny światowej. Jej piękno i siła tkwią w jej prostocie i tym, że wyraża w sobie podstawowe prawdy, które dzielimy jako ludzkość. Z punktu światłości w umyśle Boga niech światłość spływa na umysły ludzi. Niech światłość powróci na ziemię. Z punktu miłości w sercu Boga niech miłość spływa do wszystkich ludzkich serc. Niechaj Chrystus powróci na ziemię. Z ośrodka, gdzie jest znana wola Boga, niech zamiar wiedzie małą wolę ludzi. Zamiar, który znają mistrzowie i któremu służą. Z ośrodka, zwanego przez nas rasą ludzi, niech się wyłoni plan miłości i światła, pieczętując wrota, za którymi przebywa zło. Niechaj światło, miłość i moc przywrócą ten plan na ziemi.